Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Conqueror's Blade. Po raz kolejny zaczynamy bitwą lądową. Nie, to się nie nazywa bitwa lądowa. Bitwa, bo oblężenie też jest bitwa lądowa, a nie bitwa morska. W każdym razie na otwartym polu, nie w mieście i zmieniłem nieco podejście, ponieważ wziąłem sobie rzeczywiście miecz i tarczę, bo mam po prostu lepszy sprzęt zwyczajnie pod miecz i tarczę niż pod muszkiet. Mimo że od początku grałem muszkietem, no to jednak miecz i tarcza wydaje mi się, że będą, znaczy w sensie mam lepszy sprzęt, no nie wydaje mi się, to wiem nawet. Więc zobaczymy, jak mi się tym będzie grało. Zaznaczam, że gram tym po raz pierwszy, nie mam zielonego pojęcia, jak to funkcjonuje zasadniczo. No i zrobiłem sobie taki poczet rycerski, jak ja to nazwałem. Więc mamy dwa razy konnica, mamy giermków z mieczami i tarczami, mamy halabardników i mamy jeden oddział oszczepów. Zobaczymy, jak to sobie poradzi. Zaczynamy na pewno z kawalerią, więc jedziemy na jakiś najbardziej wysunięty punkt, najdalej jak się da, no i staramy się go jak najszybciej po prostu zająć. No i co? No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już nam tutaj powoli wczytuję. Okej, no i tak to wygląda. No mój strój nie powala na kolana wyglądem może, ale pojedziemy sobie na C.
Hurry up! Get going!
Get going. Okej, no oni jakoś super szybcy nie są. Te ich mieczyki też jakoś nie straszą. <laughs> Nie wydają się jakoś mocno przerażające. Oni nie mają w ogóle chyba żadnych umiejętności, szczerze mówiąc.
Get into position! Follow me! Attack! Yes, Commander!
Dobra, pięknie.
The enemy has captured point B.
Zdobędziemy ten punkt.
Our team has captured point A.
Jakie ja mam umiejki?
Our team has captured point C.
Dobra, kurde, ja straciłem oddział praktycznie. Ajajaj, głupotę zrobiłem straszną.
Get going!
A, ja z shiftem robię taki skok jakby.
We captured a point.
O. Chłop mnie tu układa, kurde. Nie wiem za bardzo, jak to działa, naprawdę. Tych umiejek ja tu nie znam na tych moich oddziałach zupełnie.
We captured a point.
Kurde, co tu się dzieje? Straszny Saigon. Te uniki są strasznie głupie, powiem wam szczerze. W tym Conqueror's Blade'zie. No nie wiem, jakoś inaczej mogliby to zrobić. Chyba nie ma innej opcji, żeby te uniki jakoś inaczej wykonywać, nie?
Dobra, wiecie co? Postawię jednak dom. Spróbujemy z tego skorzystać chociaż raz. <laughs> Ajajaj, zabolało, nie? <laughs> Ale ja jak się ustawił chłop, nie? No, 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 dawaj, bij go. Pięknie. Ej, to działa, to po prostu działa. Kurde, tylko ja nie mam oddziału w tej chwili. A. O nie. O nie, dobra.
The enemy captured the point.
Ale on mało dostał. Kurde, za późno unik. O, rozwalił mi. Wow! To ma zasięg, chłopie. Nie, te pojedynki, ja nie czaję tej walki w zwarciu. Naprawdę. Ale to inna sprawa, że po raz pierwszy gram z tym mieczem, więc nic dziwnego, że nie czaję, ale wydaje mi się, że niektóre umiejętności staggerują. Dobra, czekajcie, co weźmiemy? Weźmiemy sobie oszczepy. Okej, mamy wszystkie punkty, więc to zajęcie C szybkie nam bardzo pomogło. To nie wiem, czy jest sens teraz lecieć na to C. Nie, pójdziemy sobie bardziej na A i spróbujemy tam jakoś pomóc. Mamy przewagę na szczęście, byle ją teraz utrzymać i to jest najważniejsza sprawa. Niektóre umiejętności, wydaje mi się, staggerują.
We captured a point.
Muszę po prostu poczytać, co robią te umiejętności na mieczu i tarczy, bo tak na Jana to widzę, że tak średnio to wychodzi. Z muszkietem jeszcze inna sprawa, to masz tylko tak naprawdę dwie umiejki na muszkiecie. Muszkiet wcale nie jest taki trudny do grania moim zdaniem, mimo że on był właśnie... Okej. Kurde, nie wiem, czy to dobry pomysł, bo tu wszyscy uciekają. Dobra.
The enemy has captured point B.
Muszkietom trzeba dawać fizycznie rozkazy ataku. Wow! Mam pomysł? Fuck. No nie, to był zły pomysł. Kurde. Straciłem ten mój moździerz, czy co, znaczy... Kurde. Tu się tak spamuje totalnie umiejkami i tyle w sumie, <laughs> szczerze powiedziawszy.
Our team has captured point C.
Ach.
Kurde. Do tych halabard się w ogóle nie da podejść. No i co? Kurde, ja nie wiem, czy ja go dorwę. W ten sposób. Ja mu małe obrażenia zadaję? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Nieważne, nieważne. Oddział mi zginął i to jest większy problem. Ale mamy ten punkt chyba. Za chwilę go... No nie, nie przejmiemy go chyba, oni go mają.
The enemy captured the point.
Kurczę, szkoda. Spróbujemy w takim razie obiec i zająć ten po drugiej stronie. Objechać bardziej niż obiec. No niestety moje oszczepy sobie nie poradziły, nie powalczyły za długo. Nie wiem, czy to się uda zrobić. Nadal mamy dwa punkty, oni jeden, więc to jest jakiś plus na pewno. Szybko biega ten chłop. Uda się? Byłoby miło. Spróbujmy się wyleczyć trochę. Wydaje mi się, że R-ka moja stageruje, ale nie jestem pewien, kurczę. Zresztą nie wiem, czy to...
We captured a point.
<laughs> Nie wiem, jak to działa, naprawdę.
Enemy has captured point C.
Dobra, weźmy giermków w takim razie.
Our team has captured point B.
Weźmy jeszcze Artę.
Get going!
Dobra, mamy to.
Advance! Advance!
Okej, no to chodźmy.
Follow me!
Ale on szybko biega, zdecydowanie szybciej niż mój gościu z muszkietem, naprawdę. I szarża.
The enemy has captured point B.
Dobra, wbili z szarżą.
Attack at will! Destroy the enemy!
Dobra.
Attack!
Mamy to. Te animacje są takie soczyste przy walczeniu na bliski dystans. Szarża mi się zaraz odnowi, więc zaraz tu wlecimy z szarżą.
Attack! Raise your shield!
O, uciekli. O!
Attack at will! Attack! Give them hell! Attack!
Ta babka z tym muszkietem jak zasuwa, nie?
No nic, trudno.
Get going!
Damy jej uciec. Wiadomo, że z muszkietami tak to bywa, że one nieraz uciekają. A tymczasem zajmiemy sobie B i nie pozwolimy im się tam zrespić. Mamy B?
Our team has 3 is in point B.
Świetnie. Za mną.
After me! Deploy quickly!
Za mną. I na ten punkt. Dawać, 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 dawać.
Our team has captured point C.
Hurry up! Attack at will!
Kurde, nie trafiłem jej tarczą. O.
Attack!
Zaraz tu wydamy rozkaz do szarży i się posypie.
To victory!
The enemy has captured point A.
A jak prawym nacisnę, to ja się zasłaniam tarczą, ale to mi nic nie daje chyba, nie? Bo z umiejek i tak jest w stanie przebić tą zasłonę, wydaje mi się. W ogóle wali na wszystkie strony tą halabardą.
Capture the point.
Ja nie wiem, to jest takie dziwne. Przegra ten mój oddział, ale nie ma znaczenia. Nie, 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 nie przegra. Mamy zwycięstwo. Okej, GG, GG. Strasznie się dziwnie gra tym mieczem i tarczą, powiem szczerze, ale ja totalnie nie ogarniam tego, więc nic dziwnego. Oszczepnicy domeny zdobyli trochę expa, kawaleria na pierwszym poziomie zrobiła trochę expa, giermkowie też odrobinę, no i oni oczywiście KD mają <laughs> najwyższe ze wszystkich moich jednostek. Miałem 4 fragi ostatecznie. Ten kartacz to jest tak genialna rzecz. Jak jest jakaś walka w blobie, stawiasz kartacz i jest pozamiatane. Naprawdę, to jest bardzo, bardzo mocne. Naprawdę, to jest strasznie mocne. Kurczę, aż się zdziwiłem. Znaczy zdziwiłem, no w sumie wiedziałem, że jest dosyć mocne, ale to na hita chyba ściąga. Jak ktoś jest ranny chociażby lekko, to praktycznie na hita ściąga, nie? Strasznie mocna rzecz. Naprawdę. Dobra, mamy jakiegoś questa zakończonego, więc wykonajmy go. Pod L mamy tutaj też coś, jakieś zadanie tygodniowe. Okej, na razie tego wykonamy. Zadanie. Ktoś mnie wyzywa na pojedynek. Tak, chcę stoczyć ten pojedynek. Nie wiem kto. Bo ja nie potrafię kompletnie, wiecie, operować tym, więc nie będzie źle. No i a ja nie mogę czegoś takiego zrobić, żeby gościa powalić. O, ja tarczę stawiam i ja dostaję obrażenia normalnie. Głupie to jest strasznie.
Głupie to jest strasznie. Nie wiem, może czegoś nie rozumiem, ale jak słuchałem tam też chłopaków, to w sumie te wnioski mam bardzo podobne co oni po jakimś dłuższym czasie. To postawienie tarczy nic mi kompletnie nie daje, a inne postacie mają... Kurczę, nie wiem w co iść teraz w sumie, bo zręczność jest bardziej pod strzelanie, siła jest pod walkę w zwarciu, a ja mam takie nie wiadomo co, nie? Dobra, no dam mu te dwa do siły, nie wiem. W razie co mogę zresetować umiejętności, więc to nie jest jakiś duży problem. Czy jak mogę oznaczyć wierzchowca? O, tego, żeby mi brało na sam początek, dobra. Ubiór nie ma znaczenia, F5 tu ewentualnie. Ostrza. Nie wiem do czego to służy też, <laughs> ale to nic. Dobra, no i co? Jedziemy jeszcze jedną bitwę polową, spróbujemy. Może jakiś trening? Nie to. Może jakiś trening trzeba było odpalić? Zagrajmy polową. No kurczę, ja tych oblężeń nie przepadam za nimi. W następnym odcinku spróbuję zrobić oblężenia, ale... A, jeszcze to miałem odebrać. Ukończyć, dobra. Oj, dostałem traktat. No dobra, dobra. Coś zacząłem mówić i zapomniałem. Że jakieś szkolenie może warto, znaczy nie szkolenie, tylko jakiś trening, żeby te umiejętności sobie poogarniać, albo poczytać w ogóle. Czekajcie, czy ja mogę gdzieś zobaczyć, jakie mi miecz i tarcza dają miejki? No nieważne, zaczynamy kolejne starcie. Nawet cięcia nie trzeba było robić. Jednak kurczę, powrót do korzeni, nie? Ja zawsze na pierwszej linii z mieczem i tarczą, albo z mieczem dwuręcznym, czy coś w tym stylu. Więc to taki troszeczkę powrót do korzeni, chociaż gra się z tym bardzo, bardzo dziwnie, powiem szczerze. No dobra, okej. Pustynna forteca, więc to jest teoretycznie mapa, bitwa w polu, ale tu jest bardzo ograniczony teren, więc powiem szczerze, tu kawalerią będzie ciężko operować, ale tak czy inaczej zaczniemy kawalerią i pojedziemy sobie od razu na C. I spróbujemy ich tam troszeczkę, no, spowolnić na C. Jeżeli złapią nasi A, a my ich spowolnimy na C, to może się nawet przydać na samym początku, dostaniemy trochę bonusu. Jak ta kawaleria mi zginie, to nie jest jakiś duży problem, bo ona jakiejś wielkiej wartości bojowej chyba nie stanowi. Ona po prostu jeździ i tyle. Jest mobilna i to jest jej największa wartość, szczerze mówiąc, bo żadnej umiejętności szarży nie posiada. A w walce w zwarciu też sobie raczej, no, poza łucznikami to z niczym sobie raczej nie poradzi. A ja tymczasem próbuję troszeczkę te moje umiejki, które zupełnie nie wiem jak działają. Czy ja mogę? Nie, no dobra, nieważne. Czekajcie, o, dobra.
Hurry up!
Miałem jak najszybciej jechać na C, a tu takie spowolnienie na samym początku. Dawaj, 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 jedziemy, jedziemy.
Prosto na C. O, tylko już mi się stamina w rumaku <laughs> skończyła.
The enemy captured the point.
O, nie wiem, czy zdążymy na... Nie, oni już C zajmują w tej chwili.
We captured a point.
Cóż, nie zdążymy przed nimi.
After me!
Ale to nic.
Enemy has captured point A.
O, oni mają włócznie tam.
Follow me!
A, ale są łucznicy. O nie, o nie, o nie, o nie.
Get going!
Spróbuję się cofnąć i narobić im zamieszanie na plerach.
Hurry up!
Ale ci moi konni giną. To jest tak syfiasta jednostka. Znaczy, no jest mobilna, tutaj trzeba przyznać. Na razie może uda nam się złapać ten punkt chociaż z tyłu i jakoś im utrudnić życie w ten sposób. Wiecie co? Ja wymienię może oddział na coś innego. Bo ta kawa już mi się za bardzo nie przyda. A jak wziąłbym... Chociaż patrzcie, no B jest przez nich totalnie oblężone.
We captured a point.
Dobra, ale spróbujmy wziąć giermków.
Abeunt studia in mores.
Wow!
Your unit is retreating.
Wow!
Attack at will! Attack!
No.
The enemy has captured our team B. Captured point C.
Ej, ja zadaję w ogóle jakieś obrażenia? Kurde, o co tu chodzi?
Get moving! Get moving!
O, dorwiemy go? Kurde.
Attack!
Ależ się tego tu nagle zrobiło. Kurde, co się dzieje?
Get moving!
Skąd oni się wzięli? No i po oddziale, dobra, nieważne, spadamy. Szkoda, że tego łucznika nie udało mi się ubić. To troszkę spartoliłem, ale pomysł był dobry chyba, nie? O kurde. No dawaj, dawaj.
The enemy captured the point.
Get moving!
Enemy has captured point C.
No, to może być rzeź, to może być rzeź, szczerze mówiąc. Muszę się wycofać po oddział. B może zajmiemy, ale na razie C.
Our team has captured point B.
No ta konnica na tej mapce zdecydowanie się nie sprawdza. Ja się szybciej poruszam pieszo niż konno, coś tak mi się wydaje. Może to agility tak podbite na wysoki poziom mi zwiększa prędkość. Trudno powiedzieć.
We guard the empire.
Weźmy tych sześciu. Spróbujmy przejechać na C.
Attack! Follow me!
It is an honor to serve.
Weźmy resztkę tego oddziału. Strasznie ich się tam... Ja tam, kurczę, złapałem ten punkt. Zrespiłem oddział i tam nagle horda przeciwników. To się troszeczkę zdziwiłem. Najpierw był jeden oddział łuczników, a nagle później, kurde... Prawie udało mi się tego łucznika zabić, no ale...
Enemy has captured point A.
After me!
Nie no, ten koń jest tak powolny. Staminę traci bardzo szybko. Patrzcie, jak ja z buta zasuwam. O!
Our team has captured point A.
Get going! Attack!
O, ta kawa coś tam robi jednak. Na łuczników jest naprawdę niezła.
The enemy captured the point.
To moje T staggeruje z tego, co widzę. Ja myślałem, że R na początku. Dobra, asysta. No tutaj ładnie porobiliśmy. Jeszcze nawet jeden konny mi przeżył. Zajmijmy C. Mamy wszystkie punkty? Co? Wow, to drużyna się spisała.
Our team has captured point C.
Ale patrzcie, oni zrobili to samo, co ja wcześniej. Wbili ten na nasz resp z tyłu. Co było dla mnie średnio opłacalne i dla nich chyba też. Dobra, wezmę jakiś inny oddział. Bo ja tutaj już w tym momencie nie mam w ogóle jednostek. Co tu wziąć? Ja mam halabardy. Kurde, no z buta jest szybciej. Co tu dużo gadać. A, to na górze. Aj, aj, aj. Dobrze, że moja drużyna chociaż ogarnia <laughs> lepiej ode mnie. Weźmy tą kawę. Ja nigdy w życiu z tą kawalerią nie grałem. No dzisiaj będzie taki mocno, wiecie, nubski odcinek. Ale no na to się zapowiada. Tutaj mamy szarżę na tym oddziale na pewno. Złapmy tamtego respa, spróbujmy go odzyskać. A bo ja na ich respawna wszedłem centralnie. Oni się tam respili. Okej, dobra, już wiem, skąd ich się tyle wzięło. Ja myślałem, że to jest tylko punkt. Ale kurde, patrzcie na przewagę właśnie w punktach a propos. Jest ogromna.
The enemy has captured point B.
Ej, ej, nie, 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 nie. Kurde, no. Znowu od początku. Dobra, nic. Mamy mobilność, więc my się zajmujemy takimi rzeczami jak przejmowanie tych punkcików. Choć tutaj to ten w sumie jest taki troszeczkę niepotrzebny.
Our victory is imminent.
No ale trudno.
We captured a point.
Dobra, chodźmy na B.
Follow me! Make haste! Form up! Hurry up!
Zmieniłem formację bardziej ciasną i jak będziemy szarże wykonywać, to mam nadzieję, że to się troszeczkę spłaci. Oni nadchodzą z tamtej. O, o, o!
After me!
Patrzcie na to. Wio.
Charge!
Zobaczmy. Pięknie. To działa i to bardzo dobrze. Połamany szyk.
Get going! Attack at will!
Enemy has captured.
Hurry up!
Enemy has captured point A.
No to nie jest dobry pomysł. Co ja robię w tej chwili, bo ja zmarnowałem moją kawę trochę. Ale okej, no nie dostaną się goście może na ten. Na punkt.
Our team has captured point B.
Biję ją. Tak, dobra. Dużo ich, kurde. Kogoś tam jeszcze zabiłem, dobra. Ajajaj, jestem uruchomiony. Jest oddział przeciwnika, kurde. Ale ja szybki jestem, no patrzcie na to. W mordę jeża. Czy to może tylko złudzenie?
Our team has captured point A.
No dawaj, dawaj, come on. Kurde, nie, ja chciałem skończyć ten pojedynek. Ach, było blisko. O, jestem taki rozczarowany. Dobra. Coutilierzy? Coutilier?
Whatever our liege demands.
No nie wiem, nie wiem. W każdym razie oddział tej kawalerii zdobył awans. On miał KD 0,33, <laughs> więc bez szału. Ten ma 0,16. Znaczy mapka nie była sprzyjająca na pewno pod kawalerię. To absolutnie. To był absolutnie zły pomysł, ale no chciałem to przetestować, więc no wziąłem. I no to był błąd. Zacząłem troszeczkę ogarniać już walkę, z tego co mi się wydaje, więc no to może będzie szło troszeczkę lepiej.
Whatever our liege demands.
No z tą kawalerią nie wiem, no ten oddział wydaje mi się totalnie useless. Poza tym, że jest mobilny, szybki i możemy szybko te punkty jeździć między punktami, szybko je zajmować. Poza tym jest totalnie bezużyteczny. Więc no ja bym tej kawalerii raczej za bardzo nie rozwijał.
Zwiadowcy konni w szyszakach. Ale ci kutilierzy czy kastelierzy, nie wiem jak to się powinno wymawiać, nie mniejsza z tym. W każdym razie ci z włóczniami, oni są naprawdę w porządku. Ta szarża jest miażdżąca. Jeżeli gdzieś wjedziemy na plecy łucznikom, no to jedna szarża i pozamiatane. Myślę, że piechocie jakbyśmy zaszarżowali, to też by było nieźle, chyba że w jakieś piki czy coś w tym stylu. To wtedy by pewnie zabolało nas bardziej niż ich. No ale tak czy inaczej oddział bardzo fajny. Tych halabard jeszcze nie testowałem. Oszczepy no też tutaj nie były grane. Oszczepy ogólnie lubię. Oszczepy ogólnie lubię, ale one są no takie mocno sytuacyjne. Im trzeba coraz wydawać rozkazy, bo one same nie rzucają oszczepami, im trzeba co chwilę wydawać rozkazy, więc no ale to tak czy inaczej. Nie jest zły oddział. Dobra, opuśćmy bitwę. Zadanie wykonane, bo zwyciężyliśmy oczywiście. Choć no tutaj myślę, że drużyna zrobiła więcej niż ja sam. Chociaż tu miałem parę fragów, byłem gdzieś w środku tabeli, na pewno nie zamykałem, więc no tragedii nie ma. Okej. Żadnego questa tutaj nie wypełniłem niestety. Pod U. Jakiś poziom nowy wbity? Tak, a, kawaleria. Ci z mieczami wbili status weterana.
We are the Empire.
Mogę im jakąś tą, nie runę, tylko doktrynę im dać. Status weterana zwiększa obrażenia sieczne o 2%. No może to będzie troszeczkę skuteczniejsze wraz z upływem czasu, ale wydaje mi się, że jakoś się w tej kawalerii... No, nie polubimy się chyba z tą kawalerią za bardzo. Najbardziej chciałbym zrobić tych zbrojnych, ale tutaj potrzebuję epokę herosów, więc jeszcze jakieś niebieskie oddziały ze 2 muszę odblokować. Kawaleria. Tu jeszcze łucznicy konni. Ci miecznicy idą w ciężkich.
Heavy cavalry ready to charge.
Ciężka konnica prefektury, taka troszeczkę jazda jakby bizantyjska, ala wydaje mi się. A tu Yeomeni, czyli to taka bardziej zachodnia jazda, więc no to zdecydowanie bardziej mi pasuje.
Loyalty and courage.
Także no myślę, że tych kastelierów, czy jak oni się tam nazywają, ich zostawię. A zwiadowców jednak chyba wywalę, bo oni tak średnio mi pasują. No mniejsza z tym. Kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.